A z tej strony mister Termi, ze mną jest...
mister Kowal i mister Smok.
I... Tak.
Tak.
<laughs>
Ten cwel, co się najumał. Oła. I mnie rzuca piaskiem.
Zaraz mister Kowal zaraz dostanie łomot.
Jak to był cytat... Jak to był cytat z tego, z... Cięcie.
Wyłącz.
Yy, tak, była mała przerwa, nawet nie, nawet nie chcę...
mister Kowal to cel.
Tak, nie no, nawet nie chcę wiedzieć...
By się mister Smok naćpał znowu.
Nawet nie chcę wiedzieć,
Hmm.
I można
co tu się...
mister Kowal się naćpał.
odcinka nagrywać.
Nawet nie, nawet nie chcę wiedzieć, co tu się ten, co tu się wydarzyło.
Nie można. Wiecie, mister Kowal to tutaj.
No, jak mister Smok.
mister Kowal to cel.
Tu, tu.
Zamknij mordę tam. E, spoko, cwel nam się jakiś dobrał znowu. Nagrywamy w klatce oczywiście i za drzwiami słychać wszystko.
No prawie wszystkich.
Niektórzy są mądrzy, niektórzy głupi.
I ja się zastanawiam, co ja zrobiłem.
On nie chce.
Znowu dostanie łomot.
Nie, ten cwel przeżył.
Komuś tu się oberwie.
Chodź się pieprzyć. <laughs> Pieprzyć.
Komuś tu się oberwie zaraz. Hm. Biją się. Cięcie. Tak, była mała sprzeczka, ale już jakby sytuacja wróciła do normy.
Tak, już się pogodziliśmy.
No, już będzie spoko.
Znowu ktoś idzie. Okej. Witamy z powrotem.
Ej, pamiętasz ten odcinek Dziwny Rower?
No, nagrałem.
Jak leżał na tego kościelnego.
No.
Ten odcinek twój, co nagrałem, co nie?
No.
A no, pamiętam go, pamiętam.
No, ten Dziwny Rower, ten odcinek, to jak ja z Puniem byłem, to pamiętasz? Punia go wrzucił.
No.
Ten, y, taki nasz kolega wrzucił ten rower. Jak oglądaliście odcinek Dziwny Rower, to nasz kolega go wrzucił na te krzaki.
Tak.
A mister Termiś potem to nagrał.
No. Lubię to oglądaliście.
Ej, daj miśka na Torchwooda jakiegoś.
Nie wiem, po co? Jezus Maria, co ja zrobiłem?
A wiesz, co będzie? Nie.
Ty masz wszystkie kosiarki jak chcesz?
Prawie wszystkie, tylko jedną na określony poziom. No ja też.
Możesz każdą, jaką chcesz, jedną, ale tylko jedną można.
Znowu ktoś idzie. Cięcie! Dobra, koniec transmisji.
Jest cięcie,
Którego wcale nie było. Teraz tu. Tu. Tu.
Jedna baba się...
Tu.
Jedna baba się ruchała z psem, można tak powiedzieć.
Tak.
Wywaliliśmy ją z bramy. Nie, nie, już nie.
Teraz.
Ała.
Dobra.
Ojej, dobra. Ej ty, ale mam fajne zawiasy.
Wow. Pozazdrościć.
Nasze Pozazdrościć dla niej.
No nie. Sam jesteś.
Twój stary.
Wszystko, wszystkim się
Dław się jajem.
O wszystkim się dowie.
Moja też. Moja też, moja też, moja też.
O wszystkim się dowie moja teściowa.
Uuu, mogłeś tego latającego wziąć.
A ten latający jest słaby.
Jakiego latającego?
Wiem. Hmm.
Który?
Zaraz zobaczę.
Twoja
Jak tak chcesz, to...
Cztery minuty odcinka dopiero?
No.
A, bo są pauzy cały czas. Cały czas usterki.
Przez was dwóch.
Albo przez ciebie.
I przez tą babę, co się ruchała z psem.
Nie, no chyba przez ciebie.
No chyba przez ciebie.
Jak wyjdzie Matiego sąsiad, to nie dajemy pauzy. Okej?
Tu. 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 Ja pierdzielę.
The great Moja bania Czemu nie bierzesz cytrusów?
Cytrusy są słabe.
Co?
Cytrusy tam długo się ładują.
A ja lubię cytrusy.
Fajne są, ale długo się ładują.
Te kryształki, co po pięćdziesiąt słoneczek walą, są dobre.
Wiem, ale one by...
Są słabe, bo strzelają raz za pięćdziesiąt.
Ja je lubię.
Nie.
A masz te y, z ery dinozaurów słoneczka?
Tak? Ale tutaj ich na razie jeszcze nie dostałem.
Wiem.
Ale, ale te...
Na którym ty przeszedłeś z dinozaurami?
Prawie całe. Ale te są te słoneczka z, dino...
Ja za dwa levele...
z ery dinozaurów, one są takie fajne.
Ja za dwa levele będę miał tego buraczoła. Tego co za pięćset.
Ja już go miałem dwa lata temu.
Co? Ty tyle już grasz w A ile ty nagrywasz?
No. Od końca wakacji, ale jak przechodzę, jak przechodziłem Far Future, to nie, nagry nie nagrywałem, bo wtedy jeszcze nie miałem kanału na YouTube. Znowu tu widzę cięcie. Dobra, mała, <laughs> mała przeprowadzka była.
Zapierdalam. Była przeprowadzka z klatki do klatki, ale wszędzie łażą ufoludy.
Wszędzie menele łażą, nie da się pracować. Nagrywać też się nie da.
Wszędzie łażą menele. Nas ochraniają.
Nie no, nie oszalnieją, ale po prostu nagrywać się nie da.
Zależy jaki menel.
Ja pierdolę.
Ej, mieliśmy zrobić żul challenge, Mati.
Później.
To chodźcie.
Wcześniej widzieliśmy żula, jak na ciebie czekaliśmy.
Jak, ja, pod koniec tego odcinka.
Dobra.
No nie, bo już go tam nie ma.
Nie opłaca już się.
No właśnie.
A to my często łażą żule, więc chociaż zobaczmy.
Może, może.
Strasznie szybko ich niszczyć.
Tak?
No.
Melony są bardzo fajne.
W ogóle teraz kasa leci jak posrana.
Jak posrana!
No pewnie.
Która ta?
No, to złote końcy.
Złote?
Srebrne też się trafiają, ale złote teraz bardzo, bardzo często lecą.
Ja nie mam złotych. Rzadko mi się trafiają.
Mi też.
Ile razy miałem?
Mi bardzo, mi bardzo często.
Dwa?
Ty masz ile leveli? Jak jesteś dobry?
Pauza.
Cięcie. Okej.
Elo, elo, ziomki!
Okay.
Mieliśmy starych,
Ziomki.
Po dwie lepki.
starych smoka mieliśmy.
Kowal, wypchaj się.
Żartowałem.
Wypchajcie się. Hi, hi, hi. Mam dosyć tych, mam dosyć tych sprzeczek.
Pele, słyszeliście menele?
Spell, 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 spell.
I tym oto sposobem kończymy poziom dwudziesty drugi.
Ej, żul tam jest. Elo, elo, kończymy odcinek.
Nie.
Hmm.
Jeszcze jedną minutę. I teraz ogólnie y, pokazuję wam, jaką mam fajną armię. Mm.
Słodka armia P W Z.
Y, tak, nie będziemy kończyli y, dalej robić Terror from Tomorrow, tylko pokażę wam, jaką to ja mam fajną armię. Oraz... Mm, y,
Jaki cwel.
Sam nim jesteś.
oraz ile to wszystko, ile dokończyłem. Tak, tutaj wszystko mam zrobione, tu, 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 tu.
Łukasz, zagraj na Frostbeat.
Tu wszystko, później nie, tutaj prawie wszystko, tu prawie wszystko. Jakieś questy mam zaliczone? Widzicie, Bullet Blitz. O, Premium Plant for Free, co możemy jeszcze zrobić?
Pizda.
Premium Plant for Pizda, tak. O, nie, takie słodziutkie pierwotne te. I tu jest, tak, Escape Rot, cit, Escape Rot Citron.
Co to jest?
Zaraz, zaraz zobaczysz, kim, czym, kim lub czym jest Escape Rot.
Aha, wiem, to, to o.
O, to to.
Ale zaraz wiem.
To, to jest fajne. Wszystko porywa. Na, na wodzie, na ziemi. Wszystkim.
Jest.
To jest małe serduszko.
Kurczę, ja nie, nie ogarniałem nigdy działania Escape Rota. Czekaj, to może sobie to...
Patrz, patrz.
Ja to sobie może...
On go por... Mógł go porwać.
Ale ja czekam, jak będzie bomba wiśniowa lub coś, czy nie? O. O.
Widziałeś?
I mina pierwotną mi wyklonowało. No całkiem fajna roślina.
Minę pierdoloną minę.
Całkiem fajna. Całkiem fajna roślinka. Może sobie ją kupię kiedyś. O.
Mina pierdolona.
Kolejna mina, tym razem zwykła.
Mina pierdolona, tak.
W ogóle te pierwotne słoneczniki są bardzo fajne, bo dużo, dużo dają.
Dają. No, one dają tak jak te, te grzybki małe.
No.
Te.
Ale nie małe, tylko jak są już takie gigant.
No, no, no. Pobawię się z mister Smakiem teraz.
<laughs> To się nagrywa!
Pamiętajcie, nigdy nie oglądajcie
Jego.
każdego.
To nie, to nieprawda. To są wredne chamy. Nie słuchajcie i nie wierzcie. Ja jestem bardzo dobrym widzem, bardzo dobrym youtuber, znaczy bardzo dobrym youtuberem. Prawdopodobnie wszyscy mnie lubią, chociaż no nie mogę czytać komentarzy i T P i T D. Kolejna mina.
Tak.
Ten wyjechał.
No. Spodnie.
Wow! A ja mam nową bluzę i spodnie, i spodnie też.
A ja nowe spodnie, nowe buty, a ty już masz całe popsute.
To się nagrywa.
Tak, nowe buty.
Spodnie powiedziałem. Mam już całe w ziemi.
No, wygraliśmy tego Plant Questa. No w sumie nie, bo mamy też inne rzeczy do roboty, żeby nie było, że nagrywam nałogowo, że jestem jakimś, nie wiem, popieprzańcem cięcie.
Mm, patrzę, chce mi się wysłać S M S, pod ja się zmagam.
Dobra. Mm,
Jak patrzę na ciebie, to chce mi się żygać.
jestem, jesteśmy z powrotem
Żartowałem!
i
Ja też.
Obrażony jesteś.
teraz sobie...
Mm-mm.
Ym, czy jest jakaś piniata?
Daj mi zagrać po tej nagraniu.
Tak. No dobra, później jest, teraz zrobimy sobie piniatę.
I kończymy odcinek, dzieciaki.
Ja gram.
Dokładnie. O, motyw z Modern Day'a, muzyka z Modern Day'a, poziomy i zombie też z Modern Day'a.
Sorry.
Tylko pamiętajcie, nasze bicia z y, mister Kowalem to były tylko żarty.
Tak.
Pamiętajcie.
To były tylko żarty.
Jakbyśmy się bili naprawdę, to by mister Smoko dead.
Tak. Na tym...
<laughs> Chyba mister Kowal.
Ale spoko.
Tak, na tym y, piniata party mamy widać Spike Rocki, o i pipody.
Tak. People.
Dlaczego on ma taki duży łba?
Te pipody... No nie, właśnie y, twórcy gry wprowadzili Big Brains, Hug a Big Brains eventy, nie wiem co to znaczy, o, jest nawet ten Pingwin i gdyby tu był blower, to mógłbym wam pokazać.
Ja się rozwaliłam.
I gdyby tu był blower, to mógłbym wam pokazać taki fajny y, moment.
Uj.
Znaczy to nie jest moment, ale taką fajną ciekawostkę.
A wiesz jak zrobić, żeby miał... Wiesz jak zrobić...
O, jest też Apple Mortal.
O, wiesz jak zrobić, żeby mieli ten? Pięć główek?
O kurczę, bo y, wiem, wiem, y, kurczę, bo tu futbole biegają.
A jak to niby zrobić, Kowal?
I jeszcze raptory.
Ja wiem.
No to jak?
Mogę się?
Nie.
Nastaw mnie się.
Ja, ja też wiem, jak to, jak to się robi.
No to pokaż.
Zrób komuś dwie główki. Dobra. To najpierw sobie tego dziadusia odepnę.
Co on robi? Ej, Maniusz, uspokój się!
Dziaduś jest zjebany.
Ten dziaduś to swoje. Ej, no pokaż mi, jak się robi te dwie główki.
No zaraz
Patrz, dajesz pipoda na pipoda i bum.
Dziaduś,
O, i teraz się posłuchamy takiego fajnego motywu muzycznego. Jej!
Nie słaby!
No wiem, <laughs> ale mi się podoba. Dobra, bo już trzeba kończyć, tak więc bye bye. Pamiętajcie, ja jestem mister Terni, subskrybujcie mnie, lajkujcie, pa!